Idzie?
Szymon, ty mi będziesz musiał pomóc.
<laughs> Mi też.
Słuchaj, bo może ja...
Tam nie wkładaj rąk.
No, czekaj.
Czekaj, bo ja nie wiem, jak przełożyć rękę do góry. No, trzyma.
A ta deska nie padnie?
O kurde. Nie, deska nie pęknie.
Trzeba pod ramię tylko sobie wsadzić.
Kurwa, dołem.
Doj i wyciągnij go.
Jeszcze była jedna osoba, tośmy to wzięli na bank.
No. <laughs>
Masz kogoś zawołać wujka?
Nie wiem, to ten śpi do tej pory. To ma tej starego pracy.
To obudź, bym miał rozrywkę.
Nie no, czekaj, jakoś damy radę, tylko to się blokuje. To piramida jaka wielka.
Dawaj, spróbujemy jeszcze raz.
No Szymon, musisz, musisz wziąć go pod ramiona.
Tutaj, gdzie te węże blokują. Pnijmy tu.
Tu, czekaj, czekaj, czekaj.
Tu się skrzynię zblokował.
Nie.
Dawaj, dawaj, gdzieś tu.
Ja już mam do góry go.
Tu mi węże.
Nie, nie.
Wypnijmy. No. Dobra. Daj go na radę. jeden sześć small block.
Ach, mamy dziada.
Wyszła.
<laughs> Kurde, te wszystkie czujniki trzeba podpiąć, bo one są potrzebne.